Dzień dobry. Dzień dobry, witamy wszystkich na konferencji prasowej po meczu Arki Gdynia z Cracovią. Wynik meczu 3-0. Widzów oficjalna liczba 8220. Po 9 meczach bez zwycięstwa Arka odniosła pierwsze zwycięstwo na wiosnę i pod wodzą trenera Franciszka Straki. Witam trenera gości pana Jurija Szatałowa, trenera gospodarzy Franciszka Strakę i bardzo proszę w pierwszej kolejności o krótkie podsumowanie tego spotkania trenera gości.
Podsumowanie, jakie podsumowanie? Na pewno 3-0 mówię samo za siebie. Nie wiem, <clears throat> trudno mi mówić, bo mam dwa różnych zespoły. Zespół, który gra w Krakowie, zespół, który gra na wyjeździe. Nie wiem, w jaki sposób dotrzeć do zawodników, żeby zachowywali się w taki sam sposób jak w Krakowie, żeby grali odważnie. No widać w pierwszych minutach w ogóle to nie był ten zespół, który traci ze stałych fragmentów gry, gdzie 5 dni pod rząd uczulamy, że Arka jest bardzo groźna przy stałych fragmentach gry i nic więcej, ale tutaj no właśnie tracimy te bramki ze stałych fragmentów gry. No, konsekwencja trzeciej bramki, na pewno też stały fragment gry, tylko nasz i tracimy z kontrą. Także tutaj na pewno to już bramka konsekwencja, że otworzyliśmy się, ale to co mówię, no, na pewno trzeba poszukać, gdzie leży nasz problem na wyjeździe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę teraz o krótkie podsumowanie trenera gospodarzy.
Yes, hello everybody. At first, we can be today very satisfied what is performance, what is game, what a engagement, of the players, deployment, willpower. It was not easy game, and it was this small step upstairs, and I hope so much, we will continue. So congratulations to my team. They did very well. And the plan was today 3 points, and we done it. It was very important. Thank you.
Witam wszystkich Państwa. Możemy być dzisiaj bardzo usatysfakcjonowani z tego spotkania. Jesteśmy bardzo dumni i zadowoleni, że to spotkanie skończyło się takim rezultatem dla nas. To nie był na pewno prosty mecz, a na pewno był to krok do przodu, który musieliśmy wykonać. Dlatego jeszcze raz składam gratulacje swoim piłkarzom, którzy wykonali dobrą pracę.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytania do obu trenerów. Czy są pytania? Proszę.
Do trenera Straki, czy taka trochę słabsza postawa w drugiej połowie to było celowe po tym 2-0 w pierwszej połowie, czy to była konsekwencja tego, że Cracovia zaczęła grać bardziej trochę ofensywnie?
Yeah, it was exactly what you said. I was a little bit disappointed with the second half time. We started a little bit lazy, and the opponent had it, I think, 4 or 5 free kicks. Maybe it's this question of the concentration. Maybe it's a question of the head. The players maybe start to doubt about something, if we get it a goal, what's happened and this and this. I think it's a question of the head, but after this not so good faces, we start do our game, and we did very well.
Trener jest tego samego zdania. Rzeczywiście w drugiej połowie rozpoczęliśmy jak gdyby trochę bardziej leniwie. Było kilka fauli, stałych fragmentów gry, lecz mogło też zabraknąć troszeczkę skupienia na boisku, więc koncentracji, dlatego tak to też wyglądało z tej strony.
Do trenera Straki pytanie, czy, bo dzisiaj były 4 zmiany w porównaniu z ostatnim meczem, kilka też zmian na pozycjach w ustawieniu. Czy Arka już jest skończona i tak będzie grała na następne mecze, czy będzie kolejna rotacja?
You change four players today. Substitution was your tactic on the players who play in the same position as Arka at the moment, which you like it, or did you decide?
You never know what's happening, in a couple of days, if we have some injured players or if something happen. It is very important, we have some possibility, and we did, and who will play the next game, we will see. Sorry for that.
Czyli nie do końca Państwo wiedzą, co dzieje się w zespole. Były też kontuzje, które wykluczyły kilku piłkarzy. Nie możemy jednak stwierdzić w tej chwili, czy tak będzie wyglądała Arka na przyszłość. Po prostu musimy grać dalej.
I do trenera Szatałowa jeszcze pytanie. No jak mieliście zagrać? Czy to miało być wyczekiwanie na błąd Arki, czy chcieliście zagrać jednak trochę bardziej odważnie, bo nie zdążyliśmy zauważyć, jakie były wasze intencje?
Spokojnie. Nie, no na pewno zakładaliśmy, żeby agresywnie podchodzić pod Arkę, ale no na pewno to, co już powiedziałem, że już w szatni było widać przed meczem, że to nie ten zespół. No, nie wiem, jak to wytłumaczyć, także tutaj ustaliliśmy taką samą taktykę, jeżeli porównamy przedostatni mecz z Lechią Gdańsk, ale sami widzicie, jak to wyglądało, także tutaj można to w bardzo, bardzo prosty sposób podsumować.
Stanisław Malec, Terazpasy.pl. Pytanie do trenera Szatowa. Panie trenerze, po meczu w Zabrzu wskazał pan jako decydującą o porażce brak determinacji w drużynie. Czy w tym meczu było podobnie, czy to można wykluczyć?
To znaczy nie, ja nie powiem, żeby zawodnicy nie walczyli, nie o to chodzi, ale samo nastawienie, żeby w zawodnikach było więcej luzu i żeby można było spokojnie grać, o to chodzi. Także nie wiem, czego zawodnicy boją się, albo no, trudno mi powiedzieć, trudno, będziemy na pewno szukać rozwiązań, ale no, ja nie mówię tutaj, że ktoś był niezaangażowany, broń Boże, nie mogę mieć zastrzeżeń do zawodników pod tym względem, ale mi chodzi o nie było tej swobody grania. Swobody grania nie było widać, widać było, że dużo było zawodników stremowanych, także o to mi chodzi tylko. Dziękuję.
Czy przy wyniku 2-0 zawodnicy mieli świadomość, że strata trzeciej bramki to jest pogorszenie wzajemnego bilansu spotkań, który może mieć znaczenie?
Nie wiem, ja myślę, że prawdopodobnie nie, bo na boisku o tym nie zastanawia się, bo szukasz rozwiązań na boisku, a nie co będzie po sezonie, także tutaj uważam, że nie. To konsekwencja, musieliśmy się większą liczbą pójść na stały fragment gry i dlatego mniej ludzi zostało w obronie i tak to się skończyło.
Bardzo długo pan czekał ze zmianami. Pierwsza zmiana była chyba po godzinie gry. Nie myślał pan, żeby coś zmienić w tym zespole? Nie było wielu sytuacji bramkowych. Drużyna mogła zaryzykować, bo przegrywała 2-0.
Nie, jeżeli myślenie o zmianach, to na pewno od pierwszych minut trzeba było zmieniać, ale tutaj na pewno nie będziemy robić jakichś roszad w pierwszej połowie i staram się przytrzymać i już, szczerze mówiąc, myślałem już o następnym meczu.
Dziękuję. Bardzo proszę z tyłu.
Piotr Wiśniewski, Nasze Miasto. Do trenera Cracovii. Panie trenerze, wasza sytuacja przed tym meczem była dosyć trudna. Po tym meczu jeszcze jest gorsza. No i czy taka porażka 0-3 nie wpłynie jeszcze bardziej na obniżenie morale zespołu? Czy nie obawia się pan tego?
No, można było się obawiać, jak zespół po 10 meczach miał 4 punkty, to dopiero wtedy była katastrofa. Ale teraz myślę, że będziemy dalej walczyć. Na pewno morale gdzieś tam, jak gramy u siebie, morale bardzo wysokie. Gorzej z tymi moralami na pewno jak gramy na wyjeździe, także to tylko tutaj problem leży.
Jeszcze do trenera Straki na konferencji, jak pan zaczynał pracę w Arce, powiedział pan, że nie jest pan Copperfieldem. Natomiast no, raz, dwa, trzy wyczarował pan trzy króliki, trzy gole z kapelusza. Czy pierwsze pół godziny było fantastyczne, najlepsze wykonanie Arki w tym sezonie? Czy Arka może jeszcze lepiej grać i czy pan był zadowolony z tych pierwszych 30 minut?
So one more time, please. I'm not Copperfield. Is really hard work with the players, and our plan was today, especially at the beginning, try to go to pressing, and we did very well. We didn't play lazy. We were, be looking for it, this way ahead. It was really well what we did, and we have to continue. It was only one game, but it was very important, this performance to take, to our fans. The question is about this confidence for the players, and should be fantastic this win, to be much better. We have to maybe, or we need more control the game, especially if you are ahead 2-0, 3-0, more cleverness on the field. But it is also a question of the players, and they did today very well. And we have some faces not so well. We have some faces fantastic, and especially what you said, the first 30 minutes, it is exactly what we want to play.
Jeszcze raz trener podkreśla, że Copperfieldem nie jest, więc jak gdyby realizował tutaj plan, który sobie założyła cała drużyna. Nałożyliśmy duży pressing, zależało nam na tym, aby zespół właśnie w taki sposób zagrał i realizował dany cel. Musimy na pewno pokazać to w kolejnych meczach i podtrzymać tą jak gdyby tą dobrą grę, którą dzisiaj żeśmy się pokazali. Również musimy kontrolować to, w jaki sposób nasi piłkarze grają na boisku. No i mamy nadzieję, że w kolejnych meczach na pewno będzie podobnie.
Chciałem zapytać, czy przy wyniku 2-0 tym głównym zadaniem dla Arki wciąż pozostawało zwycięstwo w tym meczu, czy już w tym momencie głównym zadaniem stało się strzelenie tej trzeciej bramki, która by po prostu ten bilans bezpośrednich spotkań przeważyła na naszą stronę?
When you have to the goal You realize plan then to
The plan was today to win, and we did. I'm very happy about this result. You don't think, during the game if you win 2-0, 1-0 or 3-0, you know, where there's some possibility to score, our opponent, second half too. Okay, and I'm very happy about this result. It was very important for us.
Naszym planem było wygrać to spotkanie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Kiedy w pierwszej połowie strzela się dwie bramki, to na pewno myśli się o tym, żeby w następnej strzelić kolejną.
Są jeszcze pytania do trenerów? Nie, dziękuję bardzo trenerom, dziękuję Państwu. Kolejny mecz w Gdyni to derby z Lechią.